Prawdziwa walka, prawdziwe emocje. Na galę Wojak Boxing Night zaprasza Wojak.
Aleks, jesteś już po swojej walce sparingowej, która nieco mało przyjemnie skończyła się dla twojego przeciwnika. Ciężki knockout, prawdopodobnie złamana szczęka. E, walka była dla ciebie e, trudna czy typowo sparingowa, łatwa?
Ja powiem tak, że, że podchodziłem jak, do tego, skupiłem się jakby przed każdą walką, ale również traktowałem to również sparingowo, bo to była walka tak naprawdę o nic, także chciałem pokazać się z dobrej strony i myślę, że pokazałem i dziękuję bardzo.
E, czy, czy, czy mocno poczułeś ciosy swojego przeciwnika, ponieważ masz lekko rozbity łuk brwiowy?
Nie powiem tak, akurat chyba to zderzenie bodajże, o ile pamiętam, to jakoś wpadł mi głową i myślę, że to, to zajście wynikło akurat, odbyło się tą kontuzją. Myślę, że a, a bił, bił, wi wiadomo, że w tej ważył trochę więcej, w tej wadze y, każdy cios tam coś waży, no a nie odczułem może takich mocnych ciosów, ale byłem, o, uważałem od początku do trzeciej rundy, który to się zakończyło.
Ostatnio toczysz pojedynki z przeciwnikami, którzy przewyższają ciebie pod względem warunków fizycznych, czy walki z rywalami, którzy są od ciebie więksi i silniejsi, coś tobie dają?
Ja powiem tak, każdy, każdy rywal, każda walka coś daje, a czy akurat, no na pewno ci tacy rywale nie dają mi tyle, co to dają rywale ze ścisłej czołówki. No ja czekam na, ja czekam na takie walki, ja czekam na walki o tytuły i, i, i jeżeli będzie czas na przygotowanie się do takiej walki odpowiedniej, a nie, a nie jak w, w, w ostatniej walce o, o tytuł, który walczyłem tym, tym, tymczasowy, no miałem zbyt mało czasu, na pewno, na pewno nie, nie tłumacząc się, zabrakło, zabrakło tej, tej kropki na D. Jeżeli będę w stu procentach przygotowany, jestem w stanie walczyć z najlepszymi.
Aleksy, powiedz, ile jeszcze lat zawodowej kariery widzisz przed sobą? Ile walk przed tobą?
Powiem tak, ile walk to nie mogę powiedzieć, no na pewno ile lat również nie, ale jeżeli zdrowie pozwoli, czuję się dobrze, no nie będę w tej chwili mówił rok, dwa, pięć, naprawdę nie wiem, czuję się dobrze i będę na razie na, na, pozostałem na ringu.
Kiedy kibice będą cię mogli zobaczyć w walce o jakąś stawkę?
No myślę, że właśnie już w tym roku, no są, pla są plany, na razie nie chcę zdradzać zbyt wiele, bo, bo to na razie są plany, jeżeli, a plany to jest, a realizacja ich to jest, jest jeszcze bardzo dużo, jest to wielka góra, także, także no czekajmy, jeżeli wszystko będzie, yy, pójdzie po, zgodnie z planami, to w tym roku.
Aleksy, mówiłeś niejednokrotnie, że chcesz walczyć z najlepszymi, że chcesz walczyć o tytuł światowy. Niedługo, niedługo czeka ciebie walka o tytuł W B F. A czy nie lepszym rozwiązaniem byłoby dla ciebie zawalczyć o Mistrzostwo Europy, które może być taką trampoliną do walk bardziej prestiżowych federacji?
Oczywiście, każde rozwiązanie jest dobre, wiadomo, no, jeżeli będzie to I B F, Mistrzostw Świata, również z tego skorzystam. No, nie wiem, nie wiem, no muszę, mu, muszę zdradzić, na pewno wszyscy to wiedzą, że boks się rządzi swoimi prawami, no niestety, no na niektóre, na niektóre rzeczy nie mamy wpływu. No ja bym chciał walczyć z najlepszymi, jeżeli będzie mi to dane i wygrywać z nimi, to chcę to robić.
Aleksy, wiele osób twierdzi, że e, nie masz nokautującego ciosu. E, Dzisiaj pokazałeś, że potrafisz uderzyć. Powiedz, w jakich rękawicach toczyliście ten sparring?
Ja powiem tak, no jeżeli tak przy, ludzie twierdzą, no nie, to proszę się ze mną spróbować, no. Ja, ja, ja nie ukrywam, ja jeżeli walczę, to z dobrymi zawodnikami, a ci, co akurat się przewracają, to są zawodnicy, który, którym y, gdzieś tam widać, mają jakieś braki, no. A jeżeli ktoś uważa, że nie ma ciosu, to proszę, proszę, zapraszam do ringu.
E, W jakich rękawicach toczony był ten pojedynek?
No właśnie, no akurat dzisiaj walka była stoczona w szesnastkach, także to są typowo sparingowe rękawice o sześć uncji większe, aniżeli stosujemy w walce, także, także jak, jakie jest przełożenie, no to proszę sobie e, zrobić porównanie.
E, Dziękuję bardzo i życzę e, powodzenia i walk o e, prestiżowe tytuły.
Serdecznie dziękuję i pozdrawiam wszystkich sympatyków takich prawdziwych boksu, pozdrawiam.
W życiu jak w boksie. Jeśli chcesz coś wygrać, musisz o to walczyć. I musisz być w tym dobry. Wojak dobry jest.